Witam kochani, dzisiaj będę piekła ciasteczka z tej oto książki. Stara, stara książka po babci. Nie wiemy ile ma lat, ale na pewno dużo, bo widać, że była bardzo używana. Już stara książeczka, nie ma nigdzie daty. To jeszcze zrobię z niej nie jeden przepis, ale zaczniemy od tych ciasteczek. Co będziemy potrzebować? Około dwadzieścia pięć dekagramów mąki, jedno jajko i jedno żółtko, sto pięćdziesiąt gramów kwaśnej śmietany, dwie łyżki cukru, pół łyżeczki sody oczyszczonej i łyżkę masła. To wszystko, co potrzebne do zrobienia ciasta. Kiedyś robiło się ręcznie, no ale my teraz mamy miksery, także ja wszystko włożę do miksy, do miski miksera i wyrobię. Mąkę przesieję razem z sodą oczyszczoną. Zawsze to troszkę się spulchni i jakby coś tam było, ale nie ma nic, czysta mąka. I dodajemy wszystko po kolei. Nie będę osobno nic ucierała. Wrzucam wszystkie składniki. Śmietankę i łyżkę masła. I to wszystko, co nam potrzeba. I wyrabiamy ciasto. Kochani, ciasto tak z grubsza wymieszałam w misce, a teraz trzeba to ręcznie wyrobić. Ale dodałam jeszcze dwie łyżki mąki, bo było troszkę zaklejące. I od siebie jeszcze dodałam cukier waniliowy. Nie było w przepisie, ale dodałam. Zawsze troszkę doda smaku. Muszę dobrze wyrobić teraz to ciasto. Ciasto posypię delikatnie mąką. Zostawimy do odpoczęcia na chwilę. W tym czasie przygotuję sobie resztę składników. Ciasto chwilę odpoczęło. No oto składniki, które jeszcze nam będą potrzebne, czyli masa orzechowa, białko do smarowania, wykrawaczka do ciasteczek i do krążku wycinania kieliszek też. Znaczy w kółeczku drugie kółeczko. Wałek. No i zaczynamy. Na razie wezmę sobie połowę tego ciasta. Będzie mi łatwiej. A tą przykryję. To wszystko muszę odstawić. I wałkujemy. Obsypujemy mąką, żeby się nam nie przyklejało. I rozwałkujemy dość cieniutko. To rozwałkowałam tak dosyć cienko. Teraz wykroję sobie kółeczka krążki.
Ciasto zdejmujemy, odkładamy. Ile mamy tych? dziesięć, tak? dwa, cztery, dziesięć. Także w pięciu wycinamy otworki kieliszkiem. Muszę bardziej przyciskać. No coś takiego musimy zrobić. No i kochani, maczam palec w białku, smaruję w koło każdy krążek. No najpierw ten jeden. Nakładam to wycięte kółeczko, przyciskam. I tak najpierw poskładam, a potem nałożę dopiero masę orzechową. Posklejam sobie najpierw, poskładam. A i nakładam sobie na łyżeczkę troszkę masy, formuję taką kuleczkę. I teraz na każdy kawałeczek ciasteczka nakładamy i lekko spłaszczamy. Chociaż będzie równo, prawda?
O, ładnie wygląda.
No i tak spłaszczymy lekko. No i tak wszystkie ciasteczka uformujemy. Tak będą wyglądały przed pieczeniem. No i kochani, ciasteczka gotowe. Wkładamy do pieca nagrzanego na sto osiemdziesiąt stopni na około dwadzieścia minut. Kochani, nasze ciasteczka po dwudziestu minutach. Tak wyglądają. Upieczone? O tak, upieczone.
Kochani, one pięknie wyglądają, ale one przepięknie pachną.
Ale będą smakowały.
Te orzechy.
Można je polukrować, bo w przepisie oryginalnym jest, są właśnie polukrowane właśnie tak w koło, a my tylko posypiemy odrobiną cukru pudru, bo jakbyśmy dali lukier, to by było za słodko. Masa orzechowa jest słodka. Tylko cukier puder. I za chwileczkę będziemy kosztować, jak tylko przestygną.
Mm, ale pachną.
Musimy poczekać. Pachną bardzo ładnie. Te orzechy. I to ciasto też fajne jest.
Ale. No, za chwilkę próbujemy.
Tak, damy im chwilkę do przestygnięcia. Ciasteczka przestygły, no i pora skosztować. Łapię to.
Próbuj, kochanie, pierwsze.
To duże łapię.
O, ładne. Ja biorę drugie. I próbujemy.
Upieczone. Mm.
Mm. Jak?
Pyszne. Mm.
Mm.
Pyszne ciasteczka. Mm.
Kochani, wasi goście będą prosić o przepis.
Ciasto jest mało słodkie, fajne. A masa jest słodka i tak fajnie to pasuje z sobą.
Mhm.
Smacznego, kochani, polecamy, bo naprawdę dobre.
A jak zapomnicie, to przepis jest na naszym kanale.
Mm. Pycha.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie. Trzymajcie się.
Na razie. Dobre.
Do następnego.